Z jednej strony głosy uznania dla prelegentów i zdobywców nagród, a z drugiej rozczarowanie, że producenci nie rozwijają swoich rozwiązań, że nie wprowadzają innowacji, która w dalszym ciągu kojarzy się ze spektakularną zmianą. Jak pan ocenia te głosy? W jakim kierunku zmierza innowacja w polskim rolnictwie, a gdzie możemy zaobserwować jej zdecydowane deficyty?
Znaczy ja bym znalazł się tak pośrodku, pomiędzy właśnie optymistami, sceptykami. Z, no, z pewnością obecnie innowacjom nie sprzyja sytuacja w rolnictwie. No, mamy do czynienia z kryzysem. E, kryzys spowodowany zmianami polityczno-ekonomicznymi, przede wszystkim objawiający, objawiający się tym, że mamy zakłócenia w opłacalności produkcji. W związku z tym rolnicy wstrzymują się z zakupami, e, inwestycjami. Oczywiście też to się odbija na kondycji producentów maszyn rolniczych, którzy no, odnotowali spadek sprzedaży sprzętu rolniczego, więc też muszą w jakimś stopniu cią-, ciąć ko-, y, koszty i to też się w jakimś stopniu odbija na innowacjach. Jednakże mimo tego ja dostrzegam, te innowacje są. Innowacje w różnych kierunkach, zarówno w zakresie automatyzacji, robotyzacji, cyfryzacji. E, Pomimo kryzysu też dostrzegam, że rolnicy są zainteresowani innowacyjnymi rozwiązaniami, e, w różnym aspekcie. E, No, mają ochotę inwestować, jednakże no, obecna sytuacja gospodarcza no, temu nie w pełni sprzyja.